Słuchajcie, mnie to nie dało spać. Dlatego tak wyglądam, z tym, że jak się wyśpię, to jeszcze gorzej jest, nie? Bo jak jestem niewyspany, to przynajmniej te podwójne lodżie pod oczami odwracają uwagę od reszty. A nie spałem z powodu raportu Zdrowie Męska Rzecz, o którym wczoraj tyle mówiliśmy w programie Wstawaj Szkoda Dnia. Polscy mężczyźni są w fatalnej kondycji zdrowotnej. Wśród Polaków notuje się o siedemdziesiąt procent większą umieralność niż wśród ich rówieśników w Unii. No, kobiety mają lepiej, bo żyją dłużej. Mężczyźni żyją krócej, bo się głównie przejmują tym, że kobiety żyją dłużej. No, a oprócz tego żyjemy krócej z powodu picia, palenia i tycia. Najlepiej jest rzucić tycie, no i ewentualnie palenie. Picia nie, picia nie, bo dzięki piciu można zapomnieć, że się nie udało rzucić tycia i palenia. Po co się stresować, nie? A czeska wódka w ogóle to już rozwiązuje wszystkie problemy na zawsze. Ale najważniejszy dla zdrowia, jak się dowiedziałem, jest sen. I właśnie sen spędza mi sen z powiek. I ja postanowiłem w ramach poprawy męskiego zdrowia zająć się profesjonalnie wysypianiem. Będę się wysypiał za pieniądze. Jak ktoś jest niewyspany, to będzie mi płacił i ja się za niego wyśpię. Bo jak mnie ktoś zapyta, ja dobry w tym jestem, jak mnie ktoś zapyta, na przykład koleżanka, jak jestem w łóżku, to ja mówię świetny, fantastyczny. Wystarczy, że przyłożę głowę do poduszki i śpię. Śpijmy jak najdłużej, panowie. Bo jak to mówią, sen nie tylko przedłuża życie, ale i skraca dzień pracy.